Czejo, tutaj FGP Friends, wita was wasz ulubiony youtuber na całym wszechświecie. YouTuber o najlepszej jakości kamerce na swoich odcinkach.
Oraz najlepszy youtuber w całej Polsce, w całym świecie, w całym uniwersum i jeszcze więcej.
Nie potrafię robić wstępów, wybaczcie mi. Ponieważ ostatni odcinek przyjął się iście zajebiście, jak na mój wymarły kanał, to możemy zarządzić w tym momencie nic innego jak część drugą tej wspaniałej gry Car Crash. No dalej nie pamiętam nazwy tej gry, przepraszam was serdecznie, muszę sobie szybko. Crash Town Game Thing. Au! Lecimy, proszę państwa. Ponieważ nie wykorzystaliśmy ostatnio pełnego potencjału tej gry, a ja odkryłem nowe, wspaniałe metody jazdy. Między innymi zobaczcie, co ja mogę wyczyniać na drodze. Tylko czekajcie, bo widzę, że najpierw musimy ogarnąć, co tutaj dzieje się na drodze za nami. Początek odcinka, a my już spotykamy naprawdę iście interesujący O, patrzcie, dobra, mamy tutaj dobry teraz przykład. Co ja takiego nowego odkryłem? Co możemy we wspaniały sposób trollować ludzi i dzięki temu, patrzcie to. O, jak mi przykro. To jest mój nowy sposób, który <laughs> To jest mój nowy sposób, który odkryłem na bycie toksycznym w tej grze, na rozwalanie innym życia. <laughs> Ja pierdolę, z tym autem będzie tam jechał. To jest pierwszy sposób, którego nie odkryliśmy w poprzednim odcinku, co oznacza, że nie wykorzystaliśmy pełnego potencjału tej gry. Ale no, będziemy dzisiaj mogli odkrywać kolejne piękne rzeczy. No tak jak przed chwilą zobaczyliście.
W jaki piękny sposób zniszczyłem tamtemu kolesiowi życie. Zniszczyłem tamtemu kolesiowi auto. Dosłownie tak ładnie mu zniszczyłem życie, jak zniszczyłem swoje. Czasem za dużo pierdolę. Miałem na myśli, no, sami widzieliście, co pięknego zrobiłem. Wystarczy tylko, że zespałnię ten dwuczłonowy autobus na kogoś, kto we mnie będzie wjeżdżał powoli. O, patrzcie tam. O, ale to będzie dobre! Ale to by... Ja pierdolę. Czy on... Myślałem, że się pierdolę. Dobra, patrzcie, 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 patrzcie to. No czekam. <laughs> Czekam. Czy ja muszę to komentować? O, dobra, i tak tu jedzie. O! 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 Co tu się... Ogień, co tu się dzieje? To się fajczy. Ja pierdolę. Co ja zrobiłem? Jezus Maria. <laughs> Patrzcie! Patrzcie na tamtą cię... Ej, dobra, nie, nie, bo staję się zbyt toksyczny i <laughs> Kids. Kids. Mam 18 lat. Nic mi kurwa nie zrobisz. Sam jesteś kidem. Dobra, bo staję się zbyt toksyczny. Chyba powinienem przestać. Żartowałem. <laughs> Oj, biedny nie ruszy tym samolotem. No, musisz się chyba cofnąć, kolego. Jak tam życie? Mam nadzieję, że wspaniało. <laughs> Nie, dobra, nie, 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 dobra, nie. O. Chcesz się autobusem odsunąć, hmm? Przykro mi bardzo, nie pojeździsz sobie. <laughs> Jak się teleportował. Dobra. No dobra, jednak chcesz tym samolotem sobie polecieć. No dobra, no to proszę bardzo, tym razem ci nic już nie zrobię. Już ci nic nie zrobię, spokojnie. Możesz lecieć, patrz, jestem oddalony. O, we dwóch możecie sobie odlecieć. Dokładnie. O.
O nie, ja nie mogę tego Ja nic nie zrobiłem! Tym razem nie patrzcie na mnie. Tym razem to oni wylali. Tym razem to oni wylali. Dobra, Kurwa!
Au!
To nie był dobry pomysł, ale ja dalej żyję. Wracaj mi tu. Tak się ze mną chcesz bawić? Chcesz się ze mną bawić? Manewr wyprzedzania. Jak podobał się manewr wyprzedzania? <laughs> Co, nie panujesz nad pojazdem? A, nic mu nie zrobiłem. Wiesz co? Pierdol się. O, jak mi przykro! Jak mi przykro! Ja będę płakać teraz. Wypierdalaj. Widzicie? Wygrałem. Zemściłem się na nim. Oznacza to, że wygrałem tą wojnę.